Białogardzkie Schronisko dla Zwierząt SOS w Klępinie Białogardzkim funkcjonuje już 4. rok. Systematycznie przyjmuje psy, prowadzi ich adopcję i rozwija się jako miejsce przyjazne czworonogom. Schronisko regularnie odwiedzane jest przez miłośników zwierząt. 4 kwietnia placówkę odwiedziła Szkoła Podstawowa nr 3.
Kochamy zwierzaki, chcemy im pomóc i to właśnie robimy.
W szkole była przeprowadzana jakaś akcja.
Tak, w szkole był ogłoszony konkurs na zbiórkę karmy dla zwierząt i nasza klasa, 5C, wygrała ten konkurs i w ramach nagrody przyjechaliśmy do schroniska.
Podczas dwutygodniowej zbiórki białogardzka szkoła zebrała ponad 200 kg karmy. Na tym na pewno nie poprzestano.
Już dzisiaj oferujemy pomoc w postaci smyczy, kocyków. Dzisiejsza pomoc to karma, a następnym razem przywieziemy kolejne gadżety potrzebne właśnie w schronisku.
Uczniowie w trakcie pobytu w schronisku wyprowadzali pieski, bawili się z nimi i czerpali wielką przyjemność z tak spędzonego czasu.
Dzieci są przeszczęśliwe, czekały na ten dzień, cieszyły się bardzo właśnie z takiego konkursu i z takiej wygranej, że mogą tu przyjechać. Zresztą wszyscy jesteśmy tu dzisiaj szczęśliwi. Podziwiamy, patrzymy z ogromną radością, że tu się tyle dzieje i jest tak pięknie i zwierzaki mają takie wspaniałe warunki i my możemy im pomóc. Większość dzieci ma pieski w domu, koty i inne zwierzaki, także wiemy, lubimy, kochamy. O, pokażę jeszcze swój gadżet. Cały czas chcemy pomagać, przygotowaliśmy się, <laughs> SOS, to jest nasze wyzwanie.
Dzieci otrzymały cenną lekcję na temat opieki nad zwierzętami, które od zawsze nazywane są najlepszymi przyjaciółmi człowieka. Wszak pies to nie zabawka. Kuba, lubisz psy?
Tak, mam nawet.
Jaki to pies?
Owczarek niemiecki nazywa się Axel.
A te, które dzisiaj widziałeś w schronisku, podobają ci się?
Fajne są.
Co myślisz o tych ludziach, którzy wyrzucają psy na ulicę?
Nie lubię ich, nienawidzę. Należy jakieś kary dawać tym ludziom. Musi być jakiś nakaz na to, żeby nie wyrzucać ich.
Pies to zabawka?
Nie.
Nigdy w życiu, to przyjaciel.
Tak.
Ja mam rasowego, grzywacza chińskiego mam.
A ja mam kundla.
Co myślicie o losie piesków, które są w schronisku?
No to smutne jest dosyć takie.
Uważam, że nie powinno się psów sprzedawać, tylko właśnie adoptować te, które są znajdywane na ulicach i w schroniskach. Pies to jest też stworzenie żywe i powinno się nim dobrze opiekować, tak jak człowiekiem.
Schronisko jest czynne codziennie od 10 do 16. We wtorki mamy taki dłuższy dzień do godziny 18 i w soboty od godziny 10 do 14. W schronisku mamy dużo odwiedzających, mamy dużo wolontariuszy, mamy stałe umowy podpisane z różnymi ośrodkami, tak jak w Podborsku Ośrodek Młodzieżowy, mamy podpisaną umowę taką wolontariacką z Centrum Rehabilitacji w Białogardzie, mamy też szeroką taką akcję, którą propagujemy w Karlinie, to są anioły ze szkoły. Też mamy odwiedziny osób prywatnych z dziećmi, no a najwięcej tak prywatnie to odwiedzają nas w soboty. Wkoło jest piękny teren, las, mamy taki ogródek grillowy, mamy zadaszenie, mamy pomieszczenia socjalne i zawsze jakoś tam damy sobie radę i zorganizujemy tą wycieczkę.
Jak przebiega, jak wygląda adopcja piesków?
Pieski, które są przyjęte do schroniska, są ogłaszane na naszej stronie facebookowej. W okresie 14 dni, jeżeli właściciel się nie znajdzie, nie odbierze pieska, pies zostaje przyjęty i przechodzi wszystkie zabiegi weterynaryjne. Jeżeli to jest ukończone, piesek jest wystawiony do adopcji. Adopcja w schronisku jest za darmo. Zapraszamy wszystkich do odwiedzin i do adopcji naszych piesków.